Siemanko, z tej strony K M. Witam Was bardzo serdecznie w takim, no, może smutnym vlogu, znaczy zależy jak dla kogo. Ponieważ chciałbym Was poinformować o tym, iż zmieniam kanał. E, zmieniam kanał, ponieważ no, nie wszystkie rzeczy na tym kanale były uporządkowane, no, nie było to takie profesjonalne, była masa szumów, moje mikro, no, niezbyt się zdawało, a teraz jak już mam GoMike'a, postanowiłem po prostu, że no, żeby po prostu lepiej to zrobić. Eee, ci, którzy po prostu subskrybowali mnie, e, oglądali, prosiłbym, abyście również oglądali mnie na tym nowym kanale, e, do którego link będzie oczywiście w opisie tego materiału. Em, I co? Chciałbym serdecznie podziękować, e, tutaj tym osobom, które zaangażowały się w mój kanał. Na przykład Matiemu, teraz mm, dokładnie nie pamiętam, jaki on ma ten nowy kanał. E, Dam, e, dam po prostu link do jego kanału pod tym materiałem. E, nie zapomnę. I również dziękuję Mini Myszy, e, Mini Myszy za zrobienie skina, który no według mnie jest świetny. Na tym nowym kanale również będę miał tego skina, więc no też mm, będę rozpoznawalny, tak? Nowy kanał będzie się nazywał Krzychu Minecraft, e, znaczy nazwa kanału to jest Krzychu M C, ale z tego powodu, że ten cały YouTube, e, nie muszę dać prawdziwe dane osobowe. Dlatego jest taki myk, że możecie wpisać jako nazwisko M C i wtedy, i wtedy po prostu wam przyjmie. Eee, no. To było na tyle. No, tak jak mówię, dziękuję wszystkim, dziękuję tym, którzy ze mną nagrywali. Dziękuję tutaj też K G, e, dziękuję komu to jeszcze, e, Minemaxowi. Myślę, że z Minemaxem się tak dogadam po prostu, że na tym nowym kanale albo będzie kontynuacja serii, albo po prostu wszystko zaczniemy od nowa. Zresztą tam, wiecie, nie było zbyt dużo, więc można sobie spokojnie zacząć od nowa na tym samym seedzie. Dziękuję Wam bardzo, że zobejrzeli, że zobaczyliście ten materiał. Proszę o subskrypcję tamtego kanału i oglądanie. Dziękuję, że zobaczyliście. Subskrybujcie, łapujcie. Postarajcie się nie hejtować. Dzięki, cześć i na razie.